Cześć, Dorota Michałowska, witam w Ale Party. Dzisiaj jesteśmy na imprezie dla mężczyzn, a jak wiadomo, mężczyźni kochają piękne kobiety i drogie samochody, czyli wszystko to, czego nie zabraknie na imprezie Samochód Roku Playboya i 20. urodziny magazynu. Zapraszam. Jaki jest dzisiejszy Playboy i do kogo jest skierowany? Czyli do wszystkich mężczyzn od 17 do 70 roku życia?
Nie, znaczy dzisiejszy adresat pisma, dzisiejszy nasz odbiorca to głównie, znaczy nie wyłącznie, ale powiedziałbym tak 30-40-latkowie, co się wiąże z paroma rzeczami, to znaczy Playboy przy całej swojej jakby rozrywkowej stronie i tym, że jest pismem, mam nadzieję, wesołym i pogodnym, no jest jednak, mam nadzieję, jakoś ambitnym, zamieszczającym na przykład takie teksty, że trafiającego też do dojrzalszego odbiorcy. Po drugie jest coś takiego, że w ogóle nie tylko w Polsce, w ogóle na świecie, ale w Polsce też młodzi ludzie, nastolatkowie, dwudziestolatkowie przestali czytać gazety. Może sobie tam klikają w internecie, przeczytają lead, zobaczą podpis pod zdjęciem i tyle. W związku z czym się kierujemy po prostu do tych, którzy do prasy papierowej są przyzwyczajeni i którzy ją lubią. No w związku z czym, gdybym powiedział taki ideał, no to jest 30-parolatek, 40-latek, raczej z większego miasta, raczej lepiej wykształcony, raczej bardziej, znaczy wszystko trochę powyżej średniej, uczestnictwo w kulturze, spędzanie wakacji. I to jest nasz główny odbiorca.